Hmm.
U, jadę! Wow! Wow. trzydzieści na godzinę. Dzień dobry, jestem Lady Nina, to jest mój instruktor Rafał i pan Rafał, przepraszam. <laughs> No i będziemy uczyć mnie jeździć.
Zapinamy pasy.
Ale jaja.
Jaki manewr teraz będziemy robić?
Będę się włączać do ruchu.
Czyli co trzeba zrobić? Zasygnalizować w tym przypadku prawym kierunkowskazem. Dobrze.
Do góry to jest w prawo, dobra.
Czyli do góry.
I gazik.
Z gazikiem to tak delikatnie na razie. Pierwszy bieg.
Prawo i do góry.
Czy wiesz mniej więcej, co trzeba zrobić, żeby ruszyć?
Wow!
Poczekaj.
O właśnie. Dodać gazu, puszczając sprzęgło.
Lecimy. Powoli odpuszczamy sprzęgło, Nina. Powoli. No widzisz?
U, jadę! <laughs> Dobra, jeszcze trzeba się patrzeć w lusterka, no nie?
Jadę.
To co mam robić teraz? Sprzęgło, nie?
Jechać, Nina. Nic sprzęgła nie kręcimy sobie.
Nie. Po prostu mam wciskać... O Jezus.
Kręć w prawo. Puszczasz gaz.
No.
Wciskasz szybko sprzęgło i włączasz drugi bieg.
Sprzęgło.
Super. Puszczamy sprzęgło.
Po prostu tak o.
Po prostu tak o.
I mi nie gaśnie teraz, tak?
Nie zgaśnie, bo samochód masz w ruchu. Nie trzymaj tak tej kierownicy na wyprostowanych rękach.
Dobra.
Luźniutko, swobodnie.
Tu samochody jadą. Ja tu mam...
Pójść w prawo.
No, muszę się zatrzymać, tak?
Nie musimy, nie musimy, Nina, się zatrzymać, bo nie mamy znaku stop.
Aha.
Czy nie ma nic z prawej?
Nie ma.
No to śmigamy do przodu. Zgasł?
Zgasł.
Zgasł.
On się włączył do ruchu.
Tak jest. Powinien włączyć kierunkowskaz, co?
Dureń. <laughs>
Spójrz na znak, jaki mamy.
Mam znak stop.
Tak jest.
Muszę się zatrzymać tu. Nie, puściłam gaz, docisnęłam sprzęgło.
Dociskasz sprzęgło i leciutko hamulec. Nina, tak nie możesz hamować, bo dostaniemy strzała w pupę.
Przepraszam. Dobrze. Zgasł mi?
Tak zgaści.
Może tak zgasnąć przy hamowaniu?
Może.
O, jest, ruszyłam.
Pięknie.
Tutaj jest pagórki, tak? To jest znak drogi.
Drogi zwalniające.
Drogi zwalniające.
Tak jest.
Ale podobny znak jest z pagórkami.
Teraz sobie skręcimy w prawo. Musisz zasygnalizować.
Yy,
Jedziemy, Nina. Super, tylko bardziej swoim pasem, wiesz, bo nie jesteśmy w Anglii.
dobra.
Teraz na drugim biegu musisz go troszkę więcej rozpędzić.
Dobra.
Mniej więcej do trzydziestu czterdziestu na godzinę.
Boże, zginę.
Tylko staraj się oddychać przy tym wszystkim. Dobrze?
No.
Wtedy będzie super, bo ja muszę widzieć, że ty żyjesz tutaj.
<laughs> Jaja. Boże, jadę samochodem niemożliwością. Czuję się jak na automatach.
Dodaj gazu troszeczkę.
Hmm.